W całej historii ludzkość pozostawiła tajemnicze ślady, zakopane sekrety i ukryte skarby, które wciąż zaskakują świat. Od kalendarza Majów bardziej precyzyjnego niż jakakolwiek nowoczesna prognoza, po tysiącletni grobowiec bez ciała w Wietnamie. Każde odkrycie archeologiczne, które zobaczysz na tym filmie, nie tylko zmienia to, co myśleliśmy, że możemy wiedzieć. Łączy nas również z przeszłością pełną zagadkowych i cudów. Numer jeden. Sekret kalendarza Majów. Większa precyzja, mniej apokalipsy. Czy pamiętasz słynną proroctwo końca świata w dwa tysiące dwunastym roku? Przez lata kalendarz Majów był otoczony tajemnicą i przesadą, ale nie martw się, nie było w zasięgu wzroku apokalipsy. Dzisiaj archeolodzy odkryli nowe sekrety tego starego systemu pomiarowego, które ujawniają imponującą precyzję. Niedawno badanie rewolucyjne zbadano złożone cykle kalendarza Majów i wykazało, że Maja byli wyjątkowymi astronomami. Jego kalendarz był ściśle powiązany z niebiańskimi wydarzeniami, nawet wzięli pod uwagę oscylację osi Ziemi, zjawisko, którego ukończenie zajmuje dwadzieścia sześć tysięcy lat. Badanie upada również popularne mity, takie jak idea, że Maja przewidywała koniec świata w dwa tysiące dwunastym roku. Właściwie to data oznaczała koniec jednego cyklu i początek drugiego. Więc następnym razem, gdy ktoś wspomina o apokalipsie, możesz się zrelaksować. To odkrycie nie tylko oferuje nam nowe spojrzenie na cywilizację Majów, ale także podkreśla niesamowite wyrafinowanie starożytnych kultur. Chociaż dzisiaj mamy smartfony i wycieczki kosmiczne, nasi przodkowie mieli już niesamowitą wiedzę na temat kosmosu. Numer dwa. dwa tysiące dziewięćset lat dna w glinianej cegły. Wyobraź sobie, że wyodrębniając dna z czegoś tak nieoczekiwanego jak gliniana cegła i nie z żadnej cegły, ale z dwa tysiące dziewięćset lat. Ten nieoczekiwany postęp został przeprowadzony przez naukowców z University of Oxford, którzy osiągnęli wyczyn naukowy, który mógłby zmienić wszystko, co wiemy o archeologii. Cegła znaleziono w ruinach północno-zachodniego pałacu króla asyryjskiego Ashurnasirpal drugiego w starożytnym królestwie Nimrud, na północ od Iraku. To odkrycie zostało dokonane ponad siedemdziesiąt lat temu przez archeologa Maxa Malowań i jego żonę, słynną pisarkę tajemniczą Agatha Christie. Tak, ten sam autor Morderstwa na Orient Express. Najbardziej zaskakujący? Cegła została wykonana z błota zebranego z brzegów rzeki Tygrysu i z czasem rozbiła się w fragmenty, umożliwiając naukowcom badanie nienaruszonego jądra. Podczas analizy odkryli trzydzieści cztery różne gatunki roślin, w tym kapustę i header, ujawniając niesamowite szczegóły dotyczące roślin i materiałów stosowanych w starożytnej Mezopotamii. To odkrycie otwiera drzwi do głębszego zrozumienia różnorodności biologicznej regionu tysiące lat temu. Ale naprawdę szokującym jest możliwość, że ten postęp w ekstrakcji glinianej dna zmienia przyszłość archeologii.
Kto wie, jakie inne tajemnice zachowują starożytne przedmioty, które naszym zdaniem wiedzą? To odkrycie może być początkiem nowej ery w badaniu starożytnych cywilizacji. Numer trzy. Veliriane, miasto Majów przegrało pod dżunglą Campeche. W głębi gęstej dżungli Campeche w Meksyku niespotykane odkrycie archeologiczne ujawniło pozostałości starej metropolii Majów. Z rozszerzeniem o powierzchni szesnastu i sześciu dziesiątych kilometra i ponad sześciu tysięcy konstrukcji, miasto Veliriane wyszło na jaw dzięki technologii LiDAR, która umożliwia wykrywanie ukrytych konstrukcji w ramach roślinności. Ta strona, która pochodzi z okresu Majów, dwieście pięćdziesiąt dziewięćset po Chrystusie, przedstawia wyrafinowane planowanie urbanistyczne, z kwadratami, piramidami, grą w piłkę i złożonym systemem przechowywania wody, który sugeruje wysoce zorganizowaną cywilizację. Odkrycie było możliwe dzięki analizie danych środowiskowych z dwa tysiące trzynastego roku, kiedy doktorant Luke Thomas badał emisję dwutlenku węgla. To, co zaczęło się jako monitorowanie ekologiczne, ostatecznie ujawniło miasto zapomniane przez czas. Naukowcy z National Institute of Anthropology and History, I N A H, i amerykańskie uniwersytety ustalili, że Veliriane jest drugim co do wielkości Majanem, dopiero po Calakmul. Jego urbanistyka jest porównywalna z innymi dużymi osadami, takimi jak El Mirador i Becan, z dwoma monumentalnymi jąderami połączonymi drogami i zaawansowanym systemem zbierania wody. To odkrycie nie tylko na nowo definiuje to, co wiemy o cywilizacji Majów, ale sugeruje, że wciąż istnieją miasta do odkrycia w głębi dżungli. Jakie inne sekrety ukrywają świat Majów? Numer cztery. Tajemnicze odkrycie w jaskini Tysiąca Carlingów. W głębi jaskini w prowincji Guizhou w Chinach Dran wystąpił imponujące odkrycie w praktycznie niedostępnym miejscu dla społeczeństwa. Ta strona, znana jako La Cueva de los Tysiąca Trumny, jest niesamowitym świadectwem starych chińskich praktyk pogrzebowych. Zgodnie z przekonaniami regionu przodkowie umieszczono w drewnianych trumnach i pozostawiono w jaskini w celu naturalnego procesu rozkładu. Uważano, że pomogło to duszom zmarłego w wstąpieniu do nieba. Położona na szczycie stromej doliny, daleka od hałasu i nowoczesności, z czasem pozostała praktycznie nienaruszona. Wejście do środka jest jak wejście do innego świata. Trumny są rozproszone na ziemi, ułożone na półkach lub starannie umieszczone na formacjach skalnych. Niektóre wykazują skomplikowane rzeźbione detale, podczas gdy inne odzwierciedlają zużycie czasu. Drewno, które kiedyś było odporne, teraz wygląda na erodowane przez wieki. Atmosfera wewnątrz jaskini jest przytłaczająca, z wyczuwalnym poczuciem czci i szacunku. Święta atmosfera tego miejsca wydaje się zamrożona z czasem, przypominając nam o związku między przeszłością a teraźniejszością. Numer pięć. Tajemnica Brema. Wyobraź sobie, że bawi się w piaskownicy jak każde inne dziecko i potyka się czymś znacznie starszym niż twoi wielcy wrządy.
Właśnie tak stało się z chłopcem o imieniu Barn w Bremie w Niemczech. Podczas gdy większość dzieci zwykle znajduje zapomniane skorupy lub zabawki, Barn dokonała odkrycia, które pozostawiły archeolodzy bez słowa. tysiąc osiemsetny rok, Year, Old Roman Denaries. Ta srebrna moneta, wymyślona w drugim wieku, jest nie tylko wyjątkowym kawałkiem historii, ale także świadectwem tego, jak rzymska gospodarka radziła sobie z inflacją. Chociaż waluta jest nieco zużyta, nadal możesz zobaczyć szczegóły projektu, wzór na krawędzi i centralna postać, która łączy nas z przeszłością. Najbardziej fascynującą rzeczą jest to, że ta waluta nigdy nie powinna być w Bremie, ponieważ region ten nigdy nie był częścią Imperium Rzymskiego. W całym obszarze znaleziono tylko dwie podobne waluty, co generuje intrygującą tajemnicę, jak się tam dostała? Przez handel, przeciągnięte przez rzekę, a może jako pamiątkę z przeszłości. To odkrycie może być kluczem do lepszego zrozumienia historii rzymskiej i jej związku z innymi kulturami. Waluta zostanie wkrótce wystawiona w Muzeum Bremen-Focke i kto wie, jakie inne tajemnice mogą być ukryte na naszych tylnych dziedzińcach. Numer sześć. Star Carr, mezolityczny skarb Europy. W sercu North Yorkshire w Anglii jest Star Carr, jedno z najbardziej fascynujących miejsc archeologicznych w Europie. Ta stara osada, która pochodzi z dziesięciu tysięcy trzystu lat, oferuje unikalne okno do życia w erze mezolitycznej. Kiedy przybyli tutaj pierwsi osadnicy, epoka lodowcowa właśnie skończyła, a Wielka Brytania nadal była powiązana z kontynentem europejskim przez ląd. W tym prehistorycznym krajobrazie społeczności prosperowały, pozostawiając nieocenione dziedzictwo archeologiczne. Do najbardziej zaskakujących odkryć są stare nakrycia głowy wykonane z czaszek czerwonych jeleni i ponad dwieście grotów produkowanych z porożnikami tego samego zwierzęcia. Obfitość szczątków sugeruje, że w tym czasie nie było to najlepsze miejsce na jelenia. Tym, co sprawia, że artefakty Star Carr są oszczędzane w wyjątkowym stanie, jest ich lokalizacja w obszarze nasyconych torfów wodnych, które zachowały materiały organiczne od tysiącleci. Od czasu rozpoczęcia wykopalisk w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku archeolodzy odkryli utwory, które podważają nasze zrozumienie przeszłości, a prace na tym miejscu trwają do dziś, z możliwością rozprzestrzeniania się do końca tego wieku. Star Carr nadal ujawnia fragmenty ukrytej historii ludzkości, zapewniając jej miejsce jako jedno z najważniejszych wykopalisk wszechczasów. Numer siedem. Wyjątkowe prehistoryczne odkrycie. Wyobraź sobie, że spaceruję przez starożytny, skamieniały las w Lesbos, Grecja i potykając się z dziewiętnastometrowym drzewem, doskonale zachowanym korzeniami, gałęziami, a nawet liśćmi. Tak się stało z Nikolaos Zouros, profesorem geologii na Uniwersytecie Egejskim. Ale najbardziej imponujące nie kończy się na tym.
Zaledwie kilka tygodni po pierwszym odkryciu jego zespół badawczy znalazł sto pięćdziesiąt skamieniałych pni ułożonych na sobie w pobliżu, ujawniając coś znacznie większego – ogromny skamieniały las milionów lat. Ten las jest globalnym geoparkiem UNESCO i jednym z największych na świecie i pochodzi od siedemnastu do dwudziestu milionów lat temu. Wyobraź sobie, jak erupcje wulkaniczne w tym czasie obejmowały Lesbos lawą i popiołem, zachowując te drzewa jako kapsułki czasowe, które pozwalają nam przeglądać wieki. To odkrycie jest nie tylko niezwykłe ze względu na jego rozmiar, ale otwiera nowe drzwi w dziedzinie paleontologii, oferując unikalne okno dla ekosystemów odległej przeszłości. Jest to żywe świadectwo siły natury i tego, jak Ziemia zachowuje tajemnice swojej najstarszej historii. Kiedy mówi się, że odkrycie jest unikalne, czasami słowa nie wystarczą, ale w tym przypadku jest więcej niż prawdą. Fakt, że to drzewo przetrwało nienaruszone przez tak wiele milionów lat, jest prawdziwym cudem naukowym. Numer osiem. Tajemniczy pogrzeb serca w Normandii. W dwa tysiące czternastym roku w Flers, Normandia, Francja miała miejsce niesamowite odkrycie archeologiczne. Podczas wykopalisk w kościele piętnastym wieku archeolodzy odkryli sklepienie pogrzebowe, w którym mieści się nietypowy obiekt – pudełko w kształcie serca. Ten rytuał, znany jako pogrzeb serca, był zarezerwowany dla osób o wysokim statusie społecznym w średniowieczu. Uważano, że serce reprezentuje duszę i esencję osoby, więc oddzielenie jej od ciała i zachowanie jej było zaszczytem. Najbardziej zaskakującą rzeczą w odkryciu był stan serca znaleziony w pudełku. Chociaż inne ludzkie szczątki w sklepieniu zostały całkowicie rozłożone, narząd został wyjątkowo zachowany. Analizy ujawniły, że zostały potraktowane substancją ochronną, co pozwoliło jej pozostać nienaruszone po stuleciu pochówku. To odkrycie oferuje nowe spojrzenie na średniowieczne praktyki pogrzebowe i symboliczne znaczenie serca w kulturze tamtych czasów. Archeolodzy nadal badają te ślady, aby lepiej zrozumieć przekonania i rytuały średniowiecznych społeczeństw, ujawniając tajemnice, które pozostały ukryte od stuleci. Numer dziewięć. Z czasem odkrywają pokoje niewolników w Pompei. Pompeja jest jednym z najbardziej znanych miejsc archeologicznych na świecie i nadal zaskakuje nowe odkrycia. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku archeolodzy ujawnili odkrycie, które pozostawiło wszystkich bez słów, wyjątkowo dobrze zachowane pokoje niewolników, zamrożone w czasie od erupcji góry Vesubio w roku siedemdziesiąt dziewięć D C. Chociaż mieszkanie w tych pokojach z pewnością nie było łatwe, znalezione dowody sugerują, że warunki życia niewolników w Pompei mogły być czymś lepszym niż sobie wyobrażamy. Archeolodzy odkryli w tych małych przestrzeniach łóżka, pisuarki, amfora i dzbanki ceramiczne, co daje wyraźniejsze wyobrażenie o tym, jak żyli, pomimo twardości ich sytuacji. Każdy pokój, który ledwo mierzył pięć metrów, mieścił się co najmniej trzy osoby.
Ale najbardziej intrygujące było odkrycie osi samochodu, co sugeruje, że niewolnicy w Pompeja również działali, jak naprawa pojazdu. A w jeszcze bardziej emocjonalnym zakręcie jedno z łóżek znalezionych w tych pokojach mogło należeć do dziecka, co dodaje jeszcze jedną warstwę ludzkości do tego ruchomego odkrycia. To fascynujące odkrycie zostało dokonane pod miastem Sabina Juliana i jest obecnie starannie zachowane do badań i ochrony. Jest to imponujące przypomnienie o tym, jak erupcja Vesubio nie tylko zachowała Pompeji, ale także pozwala nam spojrzeć na życie ludzi zapomnianych przez historię. Numer dziesięć. Tajemnicze odkrycie grobowca w Wietnamie w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaskakujące odkrycie archeologiczne sprawiło, że społeczność naukowa zakłopotała i mieszkańców Wietnamu. Podczas wykopalisk na budowę systemu nawadniającego pracownicy znaleźli grobowiec w wieku ponad tysiąca lat, którego struktura była wyjątkowa w regionie. Zbudowany z gotowanych cegieł o różnych rozmiarach i z konstrukcją w kształcie łuku, ten grobowiec przedstawił niezwykły styl architektoniczny w Wietnamie. Podczas gdy starożytne grobowce nie są rzadkie w kraju, to odkrycie wyróżniało się jego rzadkim projektem. Archeolodzy potwierdzili, że grobowiec należy do czasów dynastii Song of China, która rozkwitła między dziesiątym a dziewiętnastym wieku. To odkrycie jest jeszcze jednym dowodem na stare powiązania kulturowe między Wietnamem a Chinami i podkreśla, ile jest nadal nieznane praktykom pogrzebowym Wietnamie. Nie po raz pierwszy odkryto niezwykły grób w tym kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przypadkowo znaleziono kolejny grób ze strukturą w kształcie statku, co dowodzi różnorodności zwyczajów pogrzebowych w regionie. Jednak najbardziej intrygującym grobowcem z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest to, że chociaż został zbudowany dla jednego pasażera, nie znaleziono śladu ciała ani tożsamości zmarłego. Ta tajemnica otwiera drzwi do nowych dochodzeń, które mogłyby rzucić więcej światła na stare tradycje pogrzebowe i historię regionu. To odkrycie pokazuje, że Wietnam wciąż ma tajemnice do ujawnienia i że jego przeszłość nadal oferuje fascynujące wskazówki na temat interakcji cywilizacji z innymi kulturami tamtych czasów. Numer jedenaście. Pani Siejo Peru. Zaczniemy od naprawdę wyjątkowej mumii. Cywilizacja, od której zaczynamy, nie jest Egipcjaninem ani żadnym innym, które prawdopodobnie zgadliście, ale starożytna cywilizacja Mołż. Było to znane z tego, że jest bardzo gwałtowne i całkiem spra krwi. Z tego powodu wiele osób zakładało, że ich kultura zawsze rządzą mężczyźni. Jednak w dwa tysiące szóstym roku odkrycie mumii całkowicie odrzuciło tę teorię. To było odkrycie pani Siejo, kobiety, która została nie tylko zmumifikowana, ale także tatuaże, które pozostały w jej ciele wielu wieków po jej śmierci. Tatuaże pani obejmowały węże, kraby i pająki, wszystkie zwierzęta związane z ich panteonem boskich stworzeń.
Obecność tych tatuaży łączyła go jeszcze bardziej ze światem nadprzyrodzonych, a także zwiększyła jego postrzeganą władzę wśród jego ludzi. Pamiętaj, że w tym czasie przesądy było tak potężne jak wszystko inne. Tak więc, jeśli ozdabiasz cię symbolami bogów i potężnych stworzeń, w zasadzie stałeś się jednym z nich. Zazwyczaj szczególne odkrycie kobiety w grobie nie byłoby wystarczającym dowodem na to, że kobiety rządzą to kobiety. Jednak gdy nadal znajdowali więcej grobowców, znaleźli osiem kolejnych kobiet. To najwyraźniej wskazuje, że kobiety te były władcami lub które zajmowały wysokie stanowiska władzy jako kapłanki. Szczerze mówiąc, nie jest to całkowicie jasne, a zatem dla niektórych jest to tak niepokojące. Niektóre sekcje historii oznaczały bardzo wyraźne trendy i wskazały na mężczyzn zdominowanych w społeczeństwie, podczas gdy kobiety były drugorzędne, jak w innych kulturach. Ale wraz z ustaleniem Panisiją mamy teraz dowody na to, że między ludem istniała czarodziejka i że szanowali ją na tyle, aby pochować go w grobie i zmumiły go tam. Aby wyjaśnić, zwykli ludzie nie otrzymali tego rodzaju leczenia. Numer dwanaście. Mumii Bubasti. Podążając za Egiptem, porozmawiamy nie tylko o mumiach, ale także o tym, ile mumia znaleziono w jednym grobie. W tym miejscu odkryto grobowiec, który miał w środku niesamowitą ilość dwieście pięćdziesięcioma mumii, wszystkich ludzi o wysokiej klasy, którzy byli pochowani razem w tym wyjątkowym miejscu. Odkrycie wyróżniało się badaczami w porównaniu z niektórymi poprzednimi, ponieważ znaleźli materiały informacyjne wraz z mumiami, jako książka zatytułowana Księga Śmierci, oprócz wyjątkowo zachowanych ciał w fascynujących trumnach gliny i drewna. Ciała i trumny były w niezwykle dobrze zachowanym stanie, mimo że były około pięćset przed Chrystusem. I choć być może nie jest to tak dziwne w porównaniu z innymi rzeczami, o których mówiłem, ważne jest, aby zauważyć, że Egipcjanie byli bardzo zainteresowani nekropolią i dużymi miejscami pochówku, w których mieszczą się wiele osób. To kolejny przykład tego. Morfina, książka pasa, książka Gredle lub książka Belt to w istocie, co sugeruje jego imię, mała książka przywiązana do talii z paskiem. Chociaż wydaje się to trochę praktycznym pomysłem, był to zaskakująco popularny sposób transportu książek w średniowieczu w Europie. Książki te były kiedyś tekstami nabożnymi, takimi jak solanki lub modlitewne, zaprojektowane do użytku osobistego. Początkowo książki z paskiem były po prostu praktyczne i laptopy, pozwalając tym, którzy je noszą, zawsze je zabierają. Jednak z czasem niektóre stały się dziełami sztuki, ozdobionymi misternymi wzorami i cennymi materiałami, takimi jak złoto lub kości słoniowej. Akty pergaminu, ich niewielki rozmiar dawał im faworytów redaktorów, ponieważ wymagały one mniej materiału do ich wyprodukowania.
Korzystanie z tych książek spadło w szesnastym wieku, kiedy powiązane książki stały się popularne. Jednak koncepcja przenośnej książki nadal ewoluowała, stając się tym, co znamy dzisiaj jako kieszonkową książkę. W dzisiejszych czasach kilka ocalałych okazów jest niezwykle rzadkich i bardzo pożądanych przez kolekcjonerów i muzeów.